Znaczkowa Ligo! Znaczkowa Ligo! Znaczkowa Ligo! Znaczkowa Ligo!
Jesteśmy u mnie w domu!
Dostałem swój znaczek!
Naprawdę?
To super, Skidaddle! Tak! Co na nim jest?
Wiązanie węzłów! Nigdy bym go nie zdobył, gdyby nie wy!
My zaproponowałyśmy węzły?
Ty mi doradziłaś żeglarstwo. Potem było wędkarstwo za twoją radą. Dalej wioślarstwo, twój pomysł, ale złamałem wiosło, więc postanowiłem je związać żyłką wędkarską i dostałem swój znaczek! A, lecę opowiedzieć o tym kumplom!
Och, jakież to wspaniałe! Wy, dziewczynki, naprawdę macie dar do pomagania innym.
O, dzięki, ciociu Holiday, ale nie wiem, czy to była nasza zasługa.
Oczywiście, że tak. Dzięki wam spróbował nowych rzeczy, a ponieważ w niego wierzyłyście, odniósł sukces.
Przydałaby mi się taka pomoc.
<laughs> Bez żartów, ciociu Lofty. Ty już od dawna masz swój znaczek.
Owszem, ale co mi po nim? Zupełnie nie wiem, co mam wyszyć na tej narzucie. Jakoś zabrakło mi pomysłów.
To może jabłka, pieski, latawce? Watę cukrową albo balet!
Może drużynę Wonderbolt?
<laughs> Widzicie? Właśnie wymyśliłyście więcej wzorów niż ja przez cały rok. I to jest talent!
Ojej, zbierajmy się, bo pociąg odjedzie bez nas. Zostawiłam ci dużo zdrowego jedzenia na weekend.
A ja upiekłam ciasteczka.
Kejkowie zostaną z tobą na noc, potem Rarity, a Rainbow Dash w kolejny dzień. Pamiętaj, jakby co, mieszkamy niedaleko Ponyville.
Ona wie, Holiday. Do poniedziałku, skarbie!
Pa, ciociu Holiday! Pa, ciociu Lofty!
Twoje ciocie są takie miłe! Tak, to super, że cię pilnują, kiedy nie ma twoich rodziców.
No wiem. Szkoda, że nie mieszkają bliżej. Nikt nie umie tak piec jak ciocia Lofty. Wracają dzisiaj do domu!
Kto?
Moi rodzice!
Dzisiaj będziecie się uczyć o fabryce pogody Pegazów. Jak już wszyscy usiądą na swoich miejscach.
Ostatnia misja.
Dzięki fabryce pogody mamy śnieg, deszcz, słoneczko i... <clears throat> Skutalu, mogę ci pomóc?
Ja zauważyłam, że gąbki trzeba wytrzepać. <laughs>
Myślę, że będziemy kontynuować tę lekcję po obiedzie. A teraz czas na pogadankę. Czy jakiś kucyk chciałby się czymś...
Dzisiaj wracają do domu moi rodzice!
Chwila! To oni tu nie mieszkają?
Nie, nie mogą, bo mają zbyt ważną pracę. Podróżują do najdalszych i superniebezpiecznych zakątków Equestrii. Badają nieznane rośliny i dzikie zwierzęta. Ich odkrycia wykorzystuje nauka i medycyna. Jeździłabym z nimi, ale to zbyt ryzykowne. Kiedyś moja mama walczyła na skrzydła z wiwerną, a tata był uwięziony w jaskini Chimery przez 3 księżyce. Po tych przejściach została mu blizna.
Wszystko zmyśliłaś! Żaden kucyk nie ma takiej pracy.
To jest Kragidel!
Spokojnie, potworze! Pora, żebyś wrócił do klatki!
I to natychmiast, chłopie!
Mama! Tata! <laughs>
Wciąż uważasz, że wszystko zmyśliła?
Nie.
Chcę wam przedstawić moich super rodziców, Snapshatter i Mane Allgood.
Przepraszam za nasze wejście. Z ostatniej przygody przywieźliśmy paru kumpli.
Już nie mogliśmy się doczekać, żeby zobaczyć Scootaloo. Czy nie przeszkodziliśmy pani w lekcjach?
O nie, ja myślę, że to koniec na dziś.
Ja cię! Jesteś prawie tak duża jak ja, Scoot.
No coś ty, tato.
Tęskniliśmy za tobą, mój skarbie.
Ja też, mamo. Dostawaliście moje listy?
Przeczytaliśmy je wiele razy, ale żaden list nie zastąpi nam ciebie. Jak dobrze znów cię widzieć.
A gdybyśmy z tej okazji poszli na deser lodowy? Za tym to się tęskni w dżungli, wierzcie mi.
Was też zapraszamy, chodźcie!
Księżniczka Twilight uważa, że tak świetnie uczymy przyjaźni, że może pozwoli nam wykładać w szkole.
To genialnie, Scoot!
Co za zaszczyt!
Jak chcecie, to oprowadzę was po szkole, jeśli zostaniecie dłużej tym razem.
O, od dziś będziemy się często widzieć.
Naprawdę?
Mhm, bo znaleźliśmy nową pracę, która pozwoli nam nareszcie zamieszkać razem.
O, nie mogę w to uwierzyć, ale czadowo!
O, ekstra, Scootaloo!
Nie planowaliśmy, że będziemy wyjeżdżać na tak długo, ale dokonywaliśmy odkryć ważnych dla Equestrii. I nikt inny nie miał kwalifikacji do dokończenia badań.
Ale po ostatnich wydarzeniach, jak powrót Sombry i zniszczenie drzewa harmonii, zdecydowaliśmy, że nasza rodzina ma być razem.
To jest najlepszy dzień mojego życia.
Zostaniemy tu przez cały weekend, żebyś mogła się spakować.
Zaraz, co?
Wyprowadzamy się do Shirelanki. Tam mamy pracę.
Ale moje przyjaciółki są w Ponyville.
Będziesz mogła je odwiedzać lub one przyjadą pociągiem. Jeździ co miesiąc.
Ale Scootaloo nie może wyjechać!
Całe życie byłyśmy razem!
To będzie wielka zmiana dla nas wszystkich, ale na pewno się ułoży. Zaufaj nam, zobaczysz.
Jedyne, co teraz widzę, to to, że znaczkowa liga przestanie istnieć.
Uważam ostatnie posiedzenie znaczkowej ligi w historii za otwarte. Pierwszy punkt porządku. Płacz!
Nie możecie z mojego powodu zawieść gładkich boczków. Dalej bądźcie znaczkową ligą beze mnie.
Jak? Zostaniemy tylko we dwie!
Może znajdziecie kogoś, kto mnie zastąpi.
To niemożliwe! Ty jesteś jedyną tobą!
Już nic nie będzie takie same. Kto będzie zawsze i wszędzie jeździł przed nami na hulajnodze?
Albo grał z nami w teatrze i jeździł z nami na biwaki i w ogóle spędzał z nami czas!
Dla mnie to jest jeszcze gorsze. Muszę się pożegnać z wami dwoma.
Zgadnijcie, kto dostanie wejściówki na pokazy Waterbolts? To nie jest reakcja, jakiej się spodziewałam.
Dzięki za bilet, Rainbow Dash, ale nie mogę pójść.
Rodzice chcą się z nią wyprowadzić strasznie daleko od Ponyville.
Co? Nic z tego! Miejsce Scootaloo jest tutaj!
A najgorsze, że może już jej nigdy nie zobaczymy! Tragedia!
Wow, wow, wow. Po prostu nie wierzę, że tak łatwo dajecie za wygraną. Przecież wy jesteście znaczkową ligą. Rozwiązywałyście gorsze problemy.
My rzeczywiście miewamy rewelacyjne pomysły.
To prawda! Kiedy działamy razem, nie ma na nas mocnych.
Dlaczego wcześniej na to nie wpadłyśmy? Robimy listę, dziewczyny. Pierwsze pytanie. Dlaczego rodzice chcą zamieszkać w Szajerlance?
Bo tam mają nową pracę.
A gdybyśmy tak załatwiły im pracę tutaj?
Tak! Lubią groźne stworzenia, co nie? W naszych okolicach też jest trochę takich, jak patykowilki.
Tata je świetnie zna. I kokotrisy, i bagbery. Oni badają tylko super rzadkie gatunki.
To może podsuniemy im zwierzę, o jakim żaden kucyk jeszcze nie słyszał.
No to jak my o nim usłyszymy?
Ano tak, że je zmyślimy. Chodźcie!
To chcecie te bilety, czy...
To jest to, co chciałam wam pokazać. Ślady wielce tajemniczej zjawobestii z lasu Everfree.
Pierwszy raz widzę takie dziwne ślady.
Legenda głosi, że ma 5 pazurów i 3 skrzydła. I jest super niebezpieczna, jak się podejdzie. Gdyby tylko ktoś umiał udowodnić, że istnieje.
Co to dla nas? Pójdziemy za tropem.
Stamtąd usłyszałam jakiś dźwięk.
Plan jest taki, dajemy im strzelić fotkę i się chowamy, tak?
Najnowszy plan to wiać!
<laughs> To rozwiązaliście zagadkę.
Powinniśmy już wracać. Czeka nas dużo przygotowań. Jutro wystawiamy dom na sprzedaż.
Nie martw się, Scootaloo. Mamy nowy plan, żeby cię zatrzymać w Ponyville.
Pokażemy twoim rodzicom, że jesteśmy nierozłączne. Wtedy na bank pozwolą ci tu zostać.
Dziewczynki, czy to wasze?
Tak, dzięki, tato. Wysyłamy je do Księgi Rekordów Kucyków.
Jesteśmy jedyną trójką kucyków w Equestrii, które mają ten sam znaczek.
Taka zbieżność jest niezwykle rzadka. To znaczy, że musimy trzymać się razem na zawsze.
Tak, ale wasze znaczki nie są identyczne.
Ha, właśnie, że są! Patrz!
Ta część jest taka sama, ale obrazki w środku są różne. Zawsze będzie was łączyć przyjaźń, gdziekolwiek się znajdziecie, a to jest coś wyjątkowego.
Ale my... <laughs> Zabrakło mi argumentów.
Dobra, dziewczyny, koniec zabawy, trzeba działać.
Sok śliwkowy?
To eliksir, który zrobiłam według przepisu Zekory. Śliwka to jest tylko jeden składnik.
Jak to działa?
Ten eliksir działa raz. Co jest rozdzielone, sklei. Dla przyjaźni wieczny czas. Musimy sobie nim skropić kopytka. Brzmi świetnie, co nie?
Lepiej niż świetnie!
Czy coś się powinno wydarzyć? Czy ten eliksir właśnie tak miał zadziałać?
Nie napisano tego dokładnie.
Dzięki za starania, Apple Bloom, ale muszę się z tym zmierzyć. Chyba nie uniknę wyjazdu z Ponyville.
Nie poddawaj się, Scootaloo. To mi nasunęło jeszcze lepszy pomysł, jak cię zatrzymać. Za mną!
Może jednak najpierw chodźmy do Zekory, żeby z nas to zdjęła.
Kończy nam się czas. To się musi udać!
Scootaloo, wiem, że się bawisz z przyjaciółkami, ale musisz nam pomóc zanieść rzeczy na stację.
Nie możemy jutro spóźnić się na pociąg. To jedyny w miesiącu.
To musicie pojechać beze mnie. Ja zostaję ze znaczkową ligą.
Przykułyśmy się do słupa!
Żadna siła ani kucyk nas stąd nie ruszy. Choćby nie wiem... Co?
Sprzedaliśmy dom, Scoot. Wiem, że trudno się z tym pogodzić, ale wiesz...
Gorzej niż trudno. To nie fair! Każecie mi wybierać między rodziną a przyjaciółmi.
O, Scootaloo, nawet jak się wyprowadzisz, nadal będziecie dla siebie ważne. Jeśli chcecie, to możecie dziś nocować razem. Wszystkie trzy. Będziecie mieć szansę, żeby się naprawdę pożegnać.
Ale ja nie chcę się pożegnać! Ech, chcecie mi zmienić całe moje życie, a nawet nie zapytacie, jak ja się czuję? <laughs>
Scootaloo!
Dokąd się wybierasz?
Do moich ciotek. Słyszeliście rodziców. Pociąg do Szajerlanki jeździ raz na miesiąc. Jak mnie nie będzie, to pojadą beze mnie.
To jedziemy z tobą.
Jesteście pewne, będziecie miały kłopoty.
Rarity nie będzie zła.
Applejack też nie. Zrobiłaby to samo dla swoich przyjaciół.
Jesteście najlepsze, wiecie.
Jesteśmy najlepsze.
We trzy!
Scootaloo! Jaka miła niespodzianka!
A ja mam niespodziankę dla was. Zainspirowałyście mnie do skończenia tej narzuty. Wyszywanki związane ze znaczkową ligą.
Uwielbiamy opowieści o tym, jak pomagacie kucykom. Więc Lofty postanowiła w ten sposób uwiecznić wasze osiągnięcia.
To jeszcze nie jest skończone.
Nie jestem smutna z powodu narzuty, ciociu Lofty. Mama i tata wrócili i każą mi się przeprowadzić z nimi do Szajerlanki.
Snap i Mane wrócili? Nic mi nie powiedzieli.
O, listonosz dostarczył list do ciebie do mojej skrzynki. Kocham moich rodziców, ale kocham też moje przyjaciółki. Dlaczego muszę wybierać?
To niech twoi rodzice zostaną w Ponyville.
Ich praca jest zbyt ważna.
To jest to!
Masz pomysł na kolejny eliksir?
Nie! Rodzice Scootaloo to jedyne kucyki w Equestrii, które zajmują się tym, czym oni, tak?
Tak.
Ale tak samo my! Nasze znaczki to jest dowód.
Tak! Nasza praca to pomaganie kucykom w znalezieniu ich celu.
I nikt inny tego nie umie. Dlatego rozdzielenie nas to byłoby tak, jakby oni zrezygnowali z pracy.
Tylko jak mamy im to wyjaśnić?
Och, nie musicie się o to martwić.
To im wyjaśni.
Lepiej się czujesz, Scootaloo?
Troszeczkę. Ale przed wyjazdem chcę wam coś pokazać.
No dobrze, ale pośpieszmy się, pociąg nie zaczeka. Na kapcie słodkiej Celestii!
Co to takiego?
Obchodzimy Dzień Uznania dla Znaczkowej Ligi, ale nie możemy zacząć, dopóki nie ma całej trójki.
Znaczkowa Liga! Znaczkowa Liga! Znaczkowa Liga! Znaczkowa Liga! Znaczkowa Liga! Znaczkowa Liga!
Te trzy kucyki mają rzadką umiejętność pomagania innym w znajdowaniu celu. To praca, którą tylko one potrafią wykonać i tylko razem.
To brzmi znajomo.
Aby uhonorować ich dokonania i to, co nadal robią dla wszystkich potrzebujących, pragnę wręczyć kucykom ze Znaczkowej Ligi ten oto potrójny klucz do naszego miasta.
Sami Wonderbolts im salutują?
O, ty chyba nie wiesz, braciszku, jak ważną rolę odgrywają Scootaloo i jej przyjaciółki.
Ale za chwilę się dowiesz!
Znaczkowa Liga organizuje obozy dla gładkich boczków i pomaga im odkryć ich urocze znaczki. Dziewczyny z ligi dostrzegają zalety w innych kucykach, nawet jeśli te kucyki same ich nie widzą.
A niech mnie dziobnie trzy głowy jastrząb! Nie wiedziałem, że klub Scootaloo jest taki ważny.
O, to jest o wiele więcej niż tylko klub. Znaczkowa Liga zmieniła życie bardzo wielu kucyków.
I nie tylko kucyków. Pomagają wszystkim stworzeniom.
Czy chodzi o pomaganie innym w odkrywaniu ich talentów?
Czy o inspirowanie ich do robienia tego, co kochają?
Te trzy kucyki dają temu miastu coś unikalnego.
Nie wierzę! Po tym wszystkim nadal chcecie ją stąd zabrać?
Pragniemy tego, co jest najlepsze dla Scootaloo. I aż do teraz myśleliśmy, że wiemy, co to jest.
<sighs> Jesteś taka jak my, Scoot. Masz ważną pracę, którą tylko ty możesz wykonać. Kochasz ją, a to, co robisz, pomaga całej Equestrii.
Czasem, robiąc to, co kochamy, tracimy inne rzeczy. Jak codzienny widok córki, która wyrasta na wspaniałego kucyka.
Czyli mówiąc innymi słowy, Scoot, jeśli chcesz zostać, rozumiemy cię.
Naprawdę? Dzięki, tato! Dzięki, mamo!
Och, skarbie, przykro mi, że tak późno do nas to dotarło.
Nasza praca to dla nas cel życia, a twoja dla ciebie, więc nie możemy cię prosić, żeby się zostawiła.
Powinieneś o tym pomyśleć, zanim sprzedałeś dom.
Lofty, nie drażnij się z nimi. My już znalazłyśmy rozwiązanie.
Dzięki znaczkowej lidze Ponyville to takie miłe miasto, więc chcemy tu zamieszkać.
Możesz mieszkać z nami, Scootaloo, jeśli chcesz.
To by było genialnie! A wy będziecie mnie odwiedzać?
Oczywiście!
Żaden kragidyl nas przed tym nie powstrzyma.
Zostajesz z nami! Zostajesz z nami! Zostajesz z nami! Zostajesz! <laughs> Bo ty zostajesz z nami, tak?
Co za pytanie! Znaczkowa liga na zawsze!